Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu. Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie. Halo, mamo, co tak długo nie dzwoniłaś? Jak tam?
Cześć, Agnieszka, bo ciągle się tutaj coś dzieje. Jesteś na głośno mówiącym, jest tu obok mnie Dagmara i jej sąsiad, pan John Kois.
Cześć, Agnieszka, how are you?
Dzień dobry, pani Agnieszko, tu John Kois.
Agnieszka Jackowska, dzień dobry Państwu, jak miło. Macie tam przepiękną pogodę teraz.
Tu zawsze jest pięknie, prawda, Jan?
Tak, w Sarasocie jak w raju, ale w Chicago też macie ciepło. Krysiu, czy ja mogę z twoją córką w końcu przejść na ty, dogadać se, pogadać se?
John, sam zapytaj Agnieszkę.
Pani Agnieszko, czy pani pozwoli?
Of course, with pleasure.
No i od razu jak w rodzinie. Agnieszka, żałuj, że cię tutaj nie ma.
Właśnie, musisz tu przyjechać. Musimy się zaznajomić, twoja piękna mama lubi tu wszystko. Prawda, Krysiu, lubisz?
Lubię, lubię, to znaczy bardzo mi się tutaj podoba.
Mamo, a na tej słynnej plaży już byłaś? Pływałaś?
No pewnie! Nie mówiłam ci, że John pokazał mi takie piękne miejsca, że dech zapiera, a ta plaża? Nie umiem po angielsku powiedzieć tego, coś.
Jest taki
Siesta Key
No
beach.
Beach.
właśnie, taka szeroka i taka czysta i ten biały jak śnieg piasek. John tyle różnych rzeczy mi pokazał.
Oj, jeszcze pokażę.
<laughs> Nie wątpię, że pokażesz Kryśce wszystko, co się da i nie da.
Daga, przestań! Wiesz, córcia, Daga się ciągle wygłupia, jakbyśmy znowu były w liceum. Ale mów, co u ciebie, jak ty się czujesz?
Dobrze, dobrze, mamo, wszystko w porządku. Cieszę się, że masz taki fajny czas. Jak słyszę, wszyscy macie.
Oj, mamy, mamy. A w Chicago to zapraszam panie na Navy Pier na obiad.
Tak i od razu na mały rejsik statkiem, a my wszystkie trzy w sukienkach cytryny, bo mama i tobie, Agnieszka, taką kupiła.
Słyszysz, Aga?
I oni obydwoje tak cały czas, co chwilę wymyślają jakieś atrakcje.
Oj, to świetnie. Mamo, serio? Kieckę w cytryny mi kupiłaś?
Naprawdę, ale nie martw się, każda jest trochę inna. I właściwie to kupiła je Daga, a nie ja.
No to nieźle. Ja w cytrynach. A, wprawdzie nie wiem, czy skorzystam. Mamo, przylatujesz planowo, tak?
Jak ją stąd wypuszczę.
No słyszysz, co ta Daga wygaduje. Będę na pewno 30. Trochę się boję tego samodzielnego lotu. Wyjedziesz po mnie, prawda?
Agnieszka, zorganizujemy to jako door-to-door service.
Jasne. Mamo, obgadamy jeszcze szczegóły. Okej, to bawcie się dobrze.
Trzymaj się, córcia, i uważaj na siebie.
Bye, bye.
Hasta la vista, baby! No to trzymaj się, na razie, cześć!
Halo, kto mówi?
To ja, babciu, Agnieszka.
Neszka? No nareszcie. A ile razy mam ci mówić, że ja śląska oma jestem, a nie babcia jakaś? A ty nie gorolka, żebyś tak gadała.
<laughs> Tak po prawdzie to gorolka, bo przecież ja urodzona w Gdyni. Albo może raczej Kaszubka.
Kaszub dla Ślązaków to też gorol. A ty nie taka całkiem gorolka.
No dobrze, moja kochana oma.
No i od razu lepiej. I coś tak długo nie dzwoniła?
A, bo dużo się działo, wiesz.
Znaczy co?
No, tak ogólnie to raczej słabo. Ale wiesz co? Mama spotkała koleżankę z liceum.
Jaką?
Taką Dagmarę, nie pamiętam nazwiska.
Dagę?
No tak, Dagmarę.
Ja wiem, która to. Pamiętam. Futrowałam ją, bo taka chuda była. Pewnie dlatego, że tego tenisa ciągle grała. Jej ojciec, adwokat, tylko praca i praca, a matula jakaś lekarka na dyżurach ciągle. A ona skąd się tam wzięła?
No mieszka w Stanach. Oma, wyobraź sobie, że ona ma już czwartego męża. Pilotem jest.
No, wcale się nie dziwię. Cała Daga. Chłopaki zawsze za nią oczami przewracali. A i ona w nich jak w ulęgałkach przebierała. Ach, twój pożal się, Boże Ojciec też.
No wiem, bo powiedziała, że mama jej chłopaka zabrała.
Jej wielka szkoda.
To znaczy?
To znaczy to, że szkoda, że z tą Dagą nie poszła.
Oj, oma, czemu tak mówisz? Przecież mnie by wtedy nie było.
No i to jedyny zysk z tego ich małżeństwa. Ty, moja Neszka znaczy. A poza tym to ćwiok i Angejber był.
Tylko bajać potrafił.
Co to znaczy?
Nie wiesz, co to jest bajać?
Nie wiem, co to jest ten an coś tam.
Angeber? Mądrala taki, cwaniak, znaczy cały twój ojciec.
Oma, ale dlaczego ty go tak nie lubiłaś?
Oj, dzieciaku, a za co go było lubić? Krysta, znaczy twoja matula, miała takiego abstyfikanta, co się uczył w szkole morskiej w Gdyni i już myśleliśmy, że się za niego wyda.
To mama była zaręczona z innym?
A co?
Nigdy nie mówiła.
A co miała mówić, jak taki wstyd?
Ale dlaczego wstyd?
Jak dlaczego? Bo już ojciec tamtego kupił prezenty na ślub i złoty pierścionek z wielkim ametystem. Ze świata przywiózł, bo był marynarzem. A już wtedy ten się napatoczył i nasza dziołcha za nim poszła. Taki wstyd.
Ale numer. A właściwie to dobrze wiedzieć, że moja mamusia nie była taka święta, jak myślałam. <laughs>
Nie była, nie była. A takie dobre i spokojne życie mogła mieć.
Oma, to dobre życie opiera się na kasie?
A co ty chcesz udawać, że ta, jak mówisz, kasa nieważna?
Nie no, nie, że zupełnie nieważna, ale przecież nie na pierwszym miejscu. Poza tym kobieta powinna być niezależna i koniec.
Pewnie, że niezależna, ale jak baba dzieci nosi i rodzi, to chłop ma jej i bajtlom godziwe życie zapewnić, a nie tylko sam wygodnie się urządzić, jak ten twój ojciec.
A jak dzieci nie ma?
A jak... No to też. Ale lepiej mów co z tą Dagmarą. Spotkały się i co z tego?
No, Dagmara wzięła mamę na Florydę.
A po co na Florydę?
Bo ona ma tam podobno duży i piękny dom, no i zaprosiła mamę.
No i widzisz, jak można się w życiu dobrze urządzić, a przez tego to... Ach, twoja matka wylądowała w klitce w bloku.
Oj, oma, trzypokojowe mieszkanie to nie klitka. A poza tym przecież wyście z dziadkiem gnieździli się w jednosypialniowym. Najpierw na Śląsku, a później w Gdyni, pamiętasz?
Neszka, ale jakie to czasy były? Co ty, dziecko, porównujesz? I ona teraz na tej Florydzie siedzi?
No tak, będzie z powrotem w Chicago 30 czerwca.
No dobrze, niech się ta moja Krysta naogląda światowych rzeczy. Należy się jej za to ciężkie życie.
Aj, oma, bez przesady. A wiesz, że mama tam chyba kogoś poznała? Sąsiad tej Dagmary, jakiś góral. Przez telefon dość miło brzmiał i mama taka radosna była jak nigdy.
O, byle się tylko w jaki romans nie wdała.
A dlaczego nie? Dorosła jest. I jak sama powiedziałaś, że też jej się coś od życia należy.
Ale nie romans, bo jak się jej ten chłop podoba, to na pewno coś z nim nie tak.
A dlaczego?
Bo moja córka źle wybiera i koniec. Lepiej powiedz co z Adamem, bo ten twój brat to w ogóle do mnie nie dzwoni.
No, Adam miał przylecieć razem z mamą, ale coś mu tam wypadło.
Będzie u mnie w połowie lipca jakoś.
No nareszcie.
A wiesz, że Adam grał na koronacji Karola i w operze w Sydney? W ogóle po świecie ciągle lata z tą swoją orkiestrą.
I ani myśli się żenić, co?
No, nie wiem.
Może to i lepiej, że żadnej babie głowy nie zawraca po próżnicy.
<laughs> Jak wujek Krystian? Słyszałam, że znów u ciebie mieszka.
Ty sobie, Neszka, zapamiętaj, że Krysiek, mój syn, zawsze ma u matki miejsce.
No wiem, wiem, mama, ale nie uważasz, że to trochę dziwne? Ponad 60-letni facet mieszka z mamusią.
Nie mędrkuj. Koniec dyskusji. Za młoda jesteś, żeby to zrozumieć.
No już dobrze, nic nie mówię. Pozdrów ode mnie wujka. Oma, będę kończyć, bo Krzysiek właśnie wszedł do domu.
A to pozdrów. Leć już, dzieciaku, i dzwoń częściej.
Dobrze, pa.
A dobrze słyszałem, że z omą Zytą rozmawiałaś?
Tak. Kupiłeś może winogrona?
Ta czereśnie i kwaśne jabłka, no i dostałem porządną słoninę. Kolega od Amiszów przywiózł. To smalec zrobię, skusisz się? Kupiłem też ogórki babuni, no te, co lubisz, kiszone.
A, jak Majka upiecze chleb, to może.
Jak się czujesz, Agnieszka?
Krzysiek, przestań co chwilę pytać, jak się czuję, bo już mi to złości, naprawdę.
Dobrze. Przepraszam cię, już nie będę. A co tam słychać u twojej omy?
<laughs> Zadziwiające, że ciągle pamiętasz, żeby mówić o tej mojej babci Oma.
A zostało mi to po tym, jak za młodych lat graliśmy na Śląsku, wyobraź sobie. I na roladę z kluchami i modrą kapustą. O Jezusie, jakie to było dobre.
<laughs>
Zaprosił nas do swojej omy jeden taki koleś. Ta kobieta powiedziała nam wtedy, że chyba na ważniejszą babcię, no to od strony matki mówi się oma, a na tą od strony ojca starka.
<laughs> To chyba bardzo głodni byliście, skoro tak ci się to wryło w pamięć.
A żebyś wiedziała, po każdym koncercie tylko się rozglądaliśmy, <clears throat> gdzie znaleźć jakieś żarcie, no i oczywiście gdzie sobie zdrowo popić. No wiesz, stare czasy.
No tak, jasne. Wszechobecna woda. A pamiętasz, jak się na dziadków mówi?
Nie.
Dziadek od omy to opa, a dziadek od starki to starzyk.
No też ładnie. Swoją drogą ciekawe, czy tylko Ślązacy tak dziadków rozróżniają?
A, coś mi po głowie chodzi, że Kaszubi mają podobnie, ale pewna nie jestem. A, robię kawę, chcesz?
Tak, poproszę. Ciasto też kupiłem, takie jak lubisz. O, tutaj.
To je pokrój i daj talerzyki.
Agnieszka, Czy ty myślisz może o tym ewentualnym naszym wyjeździe nad Niagarę?
No, myślę, myślę.
I co?
A no, jeszcze nie wiem.
Hello?
Cześć, tato.
Karolina?
No a kto? Tato, pod koniec lipca jest koncert Eda Sheerana tam u ciebie w Chicago i...
Kogo?
Ojej, no takiego piosenkarza, muzyka, taki rudy Angol. No nieważne. Chodzi o to, że bilety są prawie po 300 i trzeba szybko zapłacić, bo znikną, a ja...
Ile? To on jest jakiś Lennon czy McCartney? Czyś ty, moja panno, oszalała?
O widzisz, za Lennona to byś zapłacił. A Sheeran jest dla mnie jak dla ciebie Lennon.
No za Lennona bym zapłacił, ale on nie żyje.
Tato, przecież ja cię tylko proszę o pożyczkę.
Nie ma mowy. Czekaj, powiedziałeś, że w Chicago koncert tego Angola?
No tak, i dlatego chcę przylecieć wcześniej i zostać może nawet do września, bo bym chciała popracować i wtedy oddałabym ci za ten bilet.
Za bilet lotniczy też?
Ale dlaczego za lotniczy? Przecież mnie do siebie zapraszasz.
Tak? Ja cię zaprosiłem? Kiedy?
Żartujesz sobie? Przecież od lat nas namawiasz, żebyśmy z Pauliną do ciebie znowu przyjechały.
Z Paulinką tak, ale nie z jakąś taką twoją koleżanką, czy cholera wie kim.
A co ci obchodzi, z kim jestem? Moje życie, moja sprawa, a ty jesteś moim ojcem. To dasz mi ten numer karty kredytowej?
Zaraz, zaraz. Z nią przyjeżdżasz czy sama?
Nie twoja sprawa.
Tak rozmawiać nie będziemy. Odpowiedz.
Tak, czy ci się to podoba, czy nie przyjeżdżam z moją narzeczoną.
Oczywiście, że mi się nie podoba i nie chcę jej znać,
Twój wybór, drogi tatusiu.
żeby taki wstyd rodzinie zrobić.
Wstyd? I ty mówisz o wstydzie?
A co?
A tobie nie było wstyd, że nas zostawiłeś? Mama z dwójką małych dzieci, całe życie tylko sama i sama.
Całe lata byłyście małe? Poza tym dla rodziny się poświęciłem. Tyrałem i tyram, żebyście miały na wszystko. I taka podzięka.
Słyszysz sam siebie? Żałosny jesteś, tato.
Jak śmiesz? A moje dolary też żałosne?
To je wsadź sobie swoje 4 amerykańskie litery.
Ty bezczelna gówniaro.
Żebyś wiedział, eksportowy tatusiu, że i tak przylecę z moją Emilką. Tyle lat cię nie widziałam, to i dalej nie muszę.
Dość tego. A rób co chcesz.
A ty co tak ziejesz?
Cześć, Majka. Właśnie skończyłem z moją Karoliną.
Skończyłeś? Co to znaczy?
Skończyłem. Nie chcę mieć takiej córki. Nie chcę jej na oczy widzieć.
No uspokój się, bo wylewu dostaniesz. Cały czerwony jesteś.
Ach, koncertu się jej zachciało.
A jakiego znowu koncertu?
A takiego bilety po $300. Ty sobie wyobrażasz?
Może Andrzej Rieu będzie w Chicago?
Nie. Jakieś inne nazwisko mówiła. Ale się we mnie wszystko gotuje.
A, to pewnie sobie wygooglujesz, o kogo chodzi. Rozumiem, że przylatuje ze swoją dziewczyną, prawda?
Nawet mi nie mów.
A zresztą, co mnie to obchodzi?
Mnie też już nie. A co ty dzisiaj tak wcześnie z pracy?
Muszę się spakować. Jutro o 5 rano mam samolot.
Jaki samolot?
Zwyczajny Benning.
A gdzie ty lecisz?
Odpocząć od ciebie i znaleźć siebie.
Majusia, ale co ty wygadujesz?
Przecież mówiłam ci, że wyjeżdżam.
Kiedy mówiłaś?
A dokładnie tydzień temu.
Ale to nie był żart?
Żart? To to, co ja mówię, traktujesz jak żart?
Ale Majusia, ja przecież wtedy trochę wypiłem, no i...
No, jeszcze lepiej, no pewnie. Wtedy akurat byłeś zupełnie trzeźwy. Ale skoro tak ci się miesza, to może czas zastanowić się nad twoim piciem.
Jakim piciem? Przecież ja nie piję.
A wystarczy. Żałosny jesteś.
Za dużo tego dla mnie na jeden dzień.
To zrób sobie trochę przerwy i przynieś mi z basementu ten duży plecak ze stelażem i śpiwór.
Okej, ale powiedz mi, gdzie ty jedziesz?
Do Sedony.
Ale kiedy wracasz?
Do ciebie? Jeszcze nie wiem. Idź już po ten plecak. Piotrek, co to było? Jesteś okej? Piotrek, co ci jest?
Piecze. O Jezu, jak piecze i boli. O, tu za mostkiem.
Idzie ci w rękę?
Tak. Lewej nie czuję.
Cholera! To może być zawał. Dzwonię na emergency.
Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Wysłuchali Państwo 20. odcinka słuchowiska Na polskim Trójkącie.
W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwinska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako matka Agnieszki, Krystyna, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch, Małgorzata Palka jako Dagmara Dover, koleżanka Krystyny, Wojciech Dorula jako John Kois, Jadwiga Rup jako babcia Agnieszki, czyli Oma Zyta, Małgorzata Pytka jako Karolina, córka Piotra. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Realizacja Niko Stępniak. Produkcja Polskie Radio 1030 Chicago i wydawnictwo Evergreen. Na premierowe odcinki zapraszamy zawsze w sobotę o godzinie 15:15. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronach internetowych polskieradio.com i wydawnictwo evergreen.com pod zakładką Słuchowisko. Zaprzyjaźnijcie się z nami na Facebooku. Profil słuchowiska na Polskim Trójkącie.